Witajcie kochani. Dzisiaj jestem w Lublińcu. Jest taki ryneczek. Przepiękne zabytkowe kamienice. Miałem tu w sumie dzisiaj nie jechać, ale dostałem cynk, że dzisiaj o dwunastej trzydzieści tutaj coś będzie rozdawane. Więc jak to dopadnę, to wam pokażę. Na razie idziemy na kawę. Wszędzie tu na podłodze są takie ciekawostki historyczne i takie uliczki. Ładnie, przytulnie jest dzisiaj, bardzo ciepło. Taki kościółek stary. Patrzcie, jakie piękne kamienice. Tu jest taka wystawa, jak rynek wyglądał na przełomie wieków za czasów P R L. Przywitanie żołnierzy pruskich trzeciego Batalionu sześćdziesiątego trzeciego Pułku Piechoty w tysiąc dziewięćset trzynastym. No, wbrew pozorom Lubliniec to jest jedno z najstarszych śląskich miast. Okres okupacji.
Tu jest pomnik przyrody, klon pospolity. No, to ciekawe, ile on ma lat. No to siedemset pięćdziesiąt lat ma Lubliniec prawa miejskie. Tam w tle widać właśnie ten, za rynkiem jest ten kościółek. A przyszedłem tu, kochani, po to. Są dzisiaj rozdawane orzełki pamiątkowe. Także zdobyłem. Wracam do siebie. Do następnego, kochani.